Dzień dobry z Majorki. Dzisiaj pokażemy Wam, co zwiedzić na tej słonecznej wyspie. A jej zwiedzanie proponujemy zacząć na południowo-zachodniej części, w stolicy wyspy, Palmie. Jedną z atrakcji, które warto zobaczyć, jest Castell de Bellver, czyli mówiąc po naszemu zamek pięknych widoków, usytuowany sto czterdzieści metrów nad miastem, nad Palmą, z którego rozciągają się przepiękne widoki na miasto, okoliczne góry i morze. Warto tutaj przyjechać, zatrzymać się na chwilę, pomimo tego, że bilety kosztują aż cztery euro. Z ciekawostek możemy dodać, że już wtedy mieli Makusia. W sensie znaleziono tutaj pierwsze logo McDonald'sa, które kiedykolwiek powstało. W samej Palmie jednym z najważniejszych miejsc jest katedra Seu, czyli jedna z najwspanialszych gotyckich katedr w całej Hiszpanii, jak i w całej Europie. Poza tym, że jest okazała z zewnątrz, jest również przepiękna wewnątrz. To, co jest dla niej charakterystyczne, jest to, że jej ołtarz został zaprojektowany przez Gaudiego, czyli tego samego architekta, który zaprojektował słynną katedrę w Barcelonie. Niestety spotkała nas bardzo przykra niespodzianka. Do katedry w okresie zimowym można wchodzić tylko do godziny piętnastej piętnaście. W tym momencie jest szesnasta trzydzieści. Bardzo mi przykro, bo chciałem to Wam bardzo pokazać, ale może się uda innym razem. A teraz idziemy dalej sobie spacerować po prostu po Palmie. To, co najfajniejsze w Starym Mieście Palmie, jest to, że po prostu idzie się wąskimi uliczkami, idzie się, idzie, idzie i nagle się wychodzi i jest plac. I się okazuje czasami, że na tym placu jest katedra czy jakiś inny kościół. Tak jak tutaj obok mnie widoczny Basilica de São Miguel. Muszę się przyznać, że Palma bardzo mnie zaskoczyła, ponieważ myślałem, że to będzie takie zwykłe miasto jak te wszystkie na tych wyspach, po prostu takie miasto. A tutaj jest przepięknie. Wszędzie przewija się ten taki gotycki styl połączony z postkolonialnym. To wszystko jest takie jakieś, nie wiem, urocze. Nie ma lepszego słowa chyba, żeby to opisać. Dlatego bardzo polecam, ponieważ mam wrażenie, że można by tutaj spokojnie przyjechać na tydzień do samej Palmy i się nie nudzić. My niestety nie mamy aż tyle czasu i opuszczamy to piękne miasto, aby skierować się na wschodnią część wyspy.
A w ogóle to jesteśmy w miejscowości Arta, w którym znajduje się piękne sanktuarium. Idziemy na górę i dzisiaj w przeciwieństwie do wczoraj już jest zimno. No w końcu mamy zimę, jakby nie było. Ale nie jest tak zimno, jakby mogło się wydawać, ponieważ jest aż dziewięć stopni. <laughs> Na wschodzie wyspy e, znajdują się Cuevas Drach, czyli jaskinie Drach. Są to wspaniałe jaskinie, w których znajdziemy e, przepiękne formacje stalagmitów, stalaktytów i stalagnatów. Poza tym, poza zwykłym takim spacerkiem w głąb jaskini, e, można podziwiać również e, popisy artystyczne. Po... Poza zwiedzaniem jaskiń jest dodatkowy bonus w postaci koncertu. Koncert kwartetu smyczkowego, który gra muzykę klasyczną, płynąc na łódkach. No i można się tymi łódkami później przepłynąć. Bardzo polecamy, bardzo warto, fajne, fajne przeżycie. Aha, z ciekawostek. Pomimo że na zewnątrz w tym momencie świeci słońce, to jest zimno, no bo jest jakieś tam dziewięć dziesięć stopni. Ale w środku panuje stała temperatura w około dwadzieścia stopni Celsjusza. Jeśli ktokolwiek zmęczy się zwiedzaniem wschodniej części wyspy, polecamy udać mu się na, do Parku Narodowego Mondrago, w którym znajdują się różne wyspy, ładne klify, zatoczki i po prostu jest tutaj urocze miejsce na spacer i na odpoczynek. Najbardziej popularnym punktem widokowym na północy wyspy jest Far de Formentor, czyli po prostu latarnia morska Formentor. Rozpościerają się stąd przepiękne widoki i pomimo że na przykład na całej drodze bardzo wiał wiatr, tutaj jak widać jest spokój. Jeżeli ktoś podczas swojej podróży po Majorce znajdzie chwilę wolnego czasu, to może udać się do miejscowości Lluc. Znajduje się tutaj klasztor oraz sanktuarium, czyli jest to główne miejsce kultu dla Majorkańczyków. Co ciekawe, co roku w sierpniu tutaj przychodzi pielgrzymka z położonej o czterdzieści osiem kilometrów Palmy. Całą trasę pokonują około trzydzieści tysięcy ludzi, pokonuje w jedną dobę. A legenda głosi co do tego miejsca, że kiedyś młody pasterz o imieniu Łukasz, czyli właśnie Luke, znalazł tutaj w lesie figurkę e, Matki Boskiej z Dzieciątkiem o ciemnej karnacji. Zaniósł do pobliskiego proboszcza, tutaj do pobliskiego kościoła, po czym okazało się, że figurka po nocy wróciła w to samo miejsce. No i tak kilkukrotnie zanosił, aż w końcu proboszcz stwierdził, że w tym miejscu właśnie należy postawić klasztor. Taka jest tego historia, czy warto to zwiedzić? W ostateczności. Ja mówię tutaj za siebie, bo mi osobiście się średnio podobało, po prostu jest to miejsce położone, e, otoczone z każdej strony górami. Widoki stąd są faktycznie ładne, ale sam kościół, jak to kościół, różnie ładny widzieliśmy w Palmie czy w innych miejscach. Jeżeli wypożyczyliście auto i będziecie jechali z miejscowości Lluc do miejscowości Sa Calobra, będziecie jechali malowniczą drogą położoną wśród gór, która jest naprawdę bardzo kręta i przypomina nieco drogę trolli w Norwegii i jest równie, równie ciekawa, dlatego wszyscy kierowcy tutaj na pewno się odnajdą. Ci, co nie lubią wysokości, no mogą się troszeczkę denerwować, ale polecam.
Bibu, a gdzie idziemy?
Idziemy na plażę.
Która się nazywa?
Nie wiem, no to przecież wiadomo, że ja mam pamięć złotej rybki, nie pamiętam żadnych nazw.
Torrent de Pareis.
Na plaży, która się nazywa Torrent de Pareis.
Uuu.
Zjeżdżając z wąwozu warto zahaczyć o miejscowość Sa Calobra. Jest to urocza miejscowość położona no w zasadzie na samym dnie kanionu wąwozu. I tutaj parkując na parkingu samochód macie jakieś piętnaście minut, aby dojść na plażę Torrent Sa Calobra.
Torrent de Pareis.
A tak wygląda plaża Torrent de Pareis z naszych oczu.
Raczej jego oczu właśnie.
Pośrodku gór znajduje się jedna ze sławniejszych miejscowości całej Majorki. Mówię tutaj o Soler, która słynie przede wszystkim z tego, że stąd kursuje słynny drewniany tramwaj do miejscowości Port de Soler, oddalonej o kilka kilometrów, jak i również z tego, że ponoć tutaj można kupić najlepszy sok pomarańczowy na całej wyspie. Czy to prawda? No prawdopodobnie prawda, bo ten, który tutaj nam podali, był naprawdę przepyszny. Warto po prostu się tędy przespacerować. Niestety w zimie e, tramwaj nie działa, więc no musimy się obejść troszeczkę smakiem, ale być może innym się uda. Muszę tutaj małą korektę wprowadzić. Tramwaj jeździ, tylko nie w tym tygodniu, ponieważ jest w remoncie. Czyli znowu nasze szczęście się odezwało.
Jest jeszcze jedno miejsce na Majorce, które jest bardzo bliskie naszemu sercu, naszemu, czyli Polakom. Jest to Valldemossa. Polecamy tutaj przyjechać e, zawsze, aczkolwiek w szczególności w dzień, ponieważ tutaj znajduje się miejsce, w którym przez pewien czas przebywał Fryderyk Chopin. E, przebywał on w budynku po mojej prawej stronie. No i na pewno ładniej byśmy to mogli Wam przekazać, gdyby był dzień, ale niestety mieliśmy tak napięty grafik, że udało nam się dojechać dopiero e, po zmierzchu, więc zobaczymy no troszeczkę mniej. Chopin przyjechał tutaj razem ze swoją kochanką George Sand i jej dziećmi, aby spędzić w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku zimę. Co ciekawe, nie do końca podobało mu się na Majorce, ponieważ e, no, trochę nie smakowało, z tego z oficjalnych listów wynika, że trochę nie smakowało mu jedzenie oraz klimat nie bardzo mu służył. E, tutaj dopełniło jego nieszczęścia to, że pianino, które zostało wysłane, zaginęło w podróży. Później się odnalazło w Palmie, w porcie po prostu nie zostały zapłacone podatki. To, to miejsce to było takim jedną, taką można powiedzieć mekką dla artystów. Przyjeżdżali tutaj malarze, kompozytorzy, e, muzycy, też żeby wypocząć, żeby złapać trochę natchnienia. Może i Wam się coś takiego tutaj przytrafi, kto wie, mam nadzieję. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, co robić na Majorce w okresie zimowym, może na przykład pojechać do miejscowości, która nazywa się Pollença. Jest to stare miasteczko, urocze jak wszystkie stare miasteczka w rejonie Morza Śródziemnego. Położone jest w górach, więc smaczny domowy posiłek zjedzony w pobliskiej knajpce możecie spalić, wchodząc do sanktuarium na górze, do którego prowadzą bardzo długie i płaskie niestety schody. Płaskie w sensie, że są przepłaszczone i jest ich dużo, bo idą do góry. No zresztą zobaczcie sami. I to by było na tyle. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami na Majorce. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie po sobie jakiś znak. Komentarz, subskrypcję, łapkę w górę, co tam tylko chcecie. Zresztą będzie nam bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia na następnej podróży. A jeżeli chcecie dowiedzieć się, dlaczego warto odwiedzić Majorkę zimą, zapraszam pod film podlinkowany pod tym wideo.